Cyfra 2 w dacie urodzenia wskazuje na głębokie zrozumienie innych ludzi i otaczającego świata. Osoby z jedną dwójką są w wewnętrznej równowadze. Potrafią wczuć się w emocje innych, ale też postawić granice. Dwie dwójki to już potężna intuicja. Taka osoba bardzo szybko wszystko odczytuje, ale może mieć trudność z wyrażeniem złości czy stanowczości, bo zbyt dobrze rozumie innych. Trzy dwójki to już wyzwanie. Osoba może wręcz cierpieć z powodu silnej empatii. Cztery dwójki dają przeciążenie, które zmusza do powrotu do równowagi. Szczególnie ważne jest rozwijanie energii dwójki dla osób z jedynką i trójką w dacie urodzenia. To klucz do sukcesu i bogactwa. Dwójka to także fundament zdolności komunikacyjnych, które przy właściwym rozwoju mogą stać się Twoją największą siłą i źródłem sukcesu. Dwójka aktywuje się też w liniach duchowego bogactwa i pomocy rodu, gdy łączy się z szóstką lub czwórką. Wtedy warto zapisywać swoje pragnienia. Podświadomość dokładnie wie, jak je zrealizować. Masz dwójkę w dacie? Rozwijaj swoją empatię, notuj intencje i obserwuj, jak wszechświat.